Cześć! Jakimi ludźmi otaczasz się na co dzień? Takimi, którzy Cię wspierają, z którymi dobrze się bawisz, z którymi możesz porozmawiać o wszystkim, którzy pozytywnie podchodzą do Twoich pomysłów i na których zawsze możesz liczyć, czy może ludźmi, którzy cały czas marudzą, narzekają, obgadują innych, źle mówią na temat innych ludzi, źle traktują innych i samych siebie. Otóż okazuje się, i to nie jest pewnie jakaś rewolucja, że to, kim się otaczamy, znacząco wpływa na nasze samopoczucie, poziom energii i generalnie szeroko pojętą radość z życia. Także warto otaczać się pozytywnymi ludźmi, którzy poprawiają nam samopoczucie, przy których czujemy się akceptowani, bezpieczni i spokojni. Szacuje się, że na każdą jedną negatywną osobę w naszym życiu powinny przypadać trzy pozytywne osoby, które nas wspierają, z którymi czujemy się dobrze. Także warto otaczać się pozytywnymi ludźmi.